Witajcie, moi kochani, niedzielny na ratunek sto dwanaście. Czyli coś, co przychodzi wam na ratunek, kiedy macie rosołek i nie macie co oglądać. No, bo chodzi o to, że jak wlatuje ten odcinek, to już macie. Tak jak zresztą na środowym odcinku nadal y, mam katar, jestem chory, dlatego, dlatego może nie tryskam energią tak jak y, zwykle. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodoba. Dzisiaj mamy Artura Góralskiego i Kasię Dąbrowiak i co oni będą robić człowieku. Nie no, akurat serio, ten odcinek szczerze jeden z grubszych odcinków na ratunku sto dwanaście. W sensie patrząc na to, co się wydarzy. Ja zawsze wybieram filmy po opisach i według tego opisu naprawdę będzie fajnie. Także może nie wiem, może na przykład, może zaczniemy?
Dwudziestoczteroletni taksówkarz Artur Góralski od dwóch tygodni spotykał się z dwudziestotrzyletnią Kasią Dąbrowiak, którą poznał podczas imprezy w klubie. Choć młody mężczyzna do tej pory był zadeklarowanym singlem, jego związek z Kasią powoli nabierał rumieńców. Ostatnią bardzo miłą noc spędził z nią w jej mieszkaniu. Poranne leniuchowanie przerwały mu bardzo energiczne działania Kasi.
Wstań już.
Coś się stało?
Masz, ubieraj się. Nie, nic się nie stało. E... Zrobię nam kawę, a ty ubieraj się już, dobra?
Bardzo wesołą noc spędzili, powiadasz, panie narratorze. Ciekawe, co robili, pewnie oglądali komedie romantyczne albo uczyli się matmy, może też za miesiąc piszą maturę jak ja. I tak dobrze im szła nauka, że noc była wesoła. No nie wiem, to są chyba takie najciekawsze i najsensowniejsze wytłumaczenia, no?
Idziesz, pa, dzwonimy się.
Artur szybko opuścił mieszkanie Kasi.
Zastanawiało mnie, dlaczego Kaśka była taka nerwowa. Zachowywała się, jakby na kogoś czekała albo gdzieś się śpieszyła.
Chłopak schodząc nie zauważył mężczyzny, który szedł w przeciwną stronę. Nastąpiło zderzenie. Torba starszego pana wylądowała na schodach.
Ja ślepy, to ty mnie potrąciłeś, wszystkie słoiki mi stukłeś, kretynie!
No nie, tyle dżemu zmarnowali. Ale ten efekt dźwiękowy był tragiczny. I dlaczego było słychać stłuczenie idealnie w tym samym momencie, co on go barkiem dotknął? Tak idealnie dosłownie w tym samym momencie.
Mężczyzny.
Sam jesteś kretyn, jakbym miał więcej czasu, to bym cię nauczył, jak się chodzi, pajacu.
Pieprzony osioł!
Może zareagowałem zbyt ostro i niepotrzebnie wdałem się w tą pyskówkę, ale to on zaczął, a zachowywał się co najmniej, jakbym mu rozbił słoiki z kawiorem, a nie z jakimś głupim dżemem.
Ajajajajaj, głupim dżemem? Za wypowiedzenie tych słów powinno się posyłać ludzi do więzienia. No, ja jakby nie jem zbyt często dżemu, ale jak już jem, to odnoszę się do niego z należytym szacunkiem. Bo gdyby nie dżem, to ludzkość już dawno przestałaby istnieć.
Minęło kilka dni i Artur zapomniał o nieprzyjemnym incydencie na klatce schodowej. Po południu, gdy skończył ostatni kurs na taksówce, przyjechał do mieszkania Kasi. Wchodząc do pokoju, zauważył rozłożoną walizkę.
O, a wybierasz się gdzieś?
Um, wiesz co, na razie się zastanawiam, co spakować, bo chciałabym w weekend pojechać do rodziców i chciałabym ci coś zaproponować. Może byś pojechał ze mną? Poznałbyś moją mamę, tatę, brata. Co ty na to?
Hmm, a to nie za wcześnie? Znamy się dopiero trzy tygodnie. Wiesz, tak głupio mi trochę.
A, dwa tygodnie się znają, no dziwne, że jeszcze ślubu nie wzięli. Za moich czasów to by było nie do pomyślenia.
Następnego dnia, późnym popołudniem, Artur i jego dziewczyna przyjechali do domu rodzinnego Kasi. Na powitanie wyszła im matka i młodszy brat. Artur nie czuł się zbyt komfortowo w takiej sytuacji, jednak starał się zaprezentować jak najlepiej.
Cześć, mamuś. Cześć, kochanie.
A to jest właśnie Artur.
Witam.
Miło pana poznać, Hanna Dąbrowiak.
Artur Góralski. Proszę mi mówić po imieniu.
Dobrze.
A ten mały urwis to jest właśnie mój brat Krzysiu.
Cześć, Artur. Cześć. A to jest twój kot widocznie.
Nie k***a, miodożer. Jeśli nie wiecie, czym jest miodożer, to sobie wygooglujcie, ale to generalnie miodożer jest najlepszym zwierzęciem na świecie. Po angielsku to się nazywa honey badger i to chyba bardziej jest znana nazwa niż miodożer. Przynajmniej ja pierw poznałem nazwę honey badger, a potem dopiero miodożer, ale naprawdę miodożer to jest najlepsze zwierzę na świecie i musicie to wygooglować, możecie wpisać sobie na YouTubie miodożer i zobaczycie, że miodożery są super.
Jak się wabi?
Dzwoneczek.
Dzwoneczek. No to będzie nam dzwonił, ale widzę, że dbasz o niego. Jest ciepło ubrany, tak jak na zimę przystało.
To jest jego oczko w głowie.
No, tak jak widzę. Zaczęło się całkiem sympatycznie. Mama Kasi okazała się przemiłą osobą. No i ta okolica, wszędzie lasy i świeże powietrze. Ja cały czas mieszkam w mieście, dlatego miło było odpocząć od tego zgiełku i smogu.
Ja też mam taki mini las obok siebie i nie wiem, czy w ogóle to można tak nazwać w sumie lasem. <laughs> No ale tak, spokoju tu nie ma, smog jest i nawet dziecka nie mam, żeby posłać do tego lasu. Więc tak właśnie to po co ten las?
E, a gdzie tata?
A tato w pracy jest. Mąż z zawodu jest leśniczym. O, zobaczcie, już idzie.
Mhm.
O, no i jest. Cześć, tato.
Kiedy pojawił się tata Kasi, zamurowało mnie. Okazało się, że to ten sam facet, który wpadł na mnie na klatce schodowej i rozbił słoiki. Domyśliłem się, dlaczego Kasia mnie tak poganiała. To był jej ojciec i przynosił jej wtedy jedzenie.
Oh Jesus, oni teraz będą się nienawidzić i wiecie dlaczego? Przez słoiki! A to wynika z tego, że ludzie są takimi stworzeniami, to jest trochę takie piękno naszego gatunku, że jesteśmy zdolni do tworzenia pięknych rzeczy, do miłości, do przyjaźni, do wszystkiego co świetne, no ale z drugiej strony jesteśmy też zdolni do okrutnych rzeczy. No i tak samo właśnie jest z dżemem.
E, cześć, tato.
Dzień dobry.
To jest mój tata Zygmunt. Poznajcie się, to jest Artur.
Nigdy nie czułem się tak głupio. Zwyzywałem ojca Kasi od dzbanów, a później mieliśmy spędzić cały weekend razem. To nie mogło się udać.
No dobra, kochani, chodźcie do domu. Zrobiłam pyszną zupę, zaraz coś zjemy, ogrzejemy się. Chodźcie.
Następnego dnia Artur obudził się w salonie w domu rodziców swojej dziewczyny. Tam spał, bo tak kategorycznie zażyczył sobie ojciec Kasi. Młodzi nie mogli przed ślubem spać razem.
Serio? I co on myśli, że u siebie w mieszkaniu nie śpią razem? Czemu mają teraz osobno spać, skoro i tak na co dzień śpią razem?
Był wczesny ranek, wszyscy domownicy jeszcze spali.
Czułem się jak księżniczka na ziarnku grochu. Tylko zamiast grochu w tej kanapie chyba były gwoździe. Nie wyspałem się, czułem się obolały, potrzebowałem zaczerpnąć świeżego powietrza.
Kiedy Artur otworzył drzwi, kot Dzwoneczek skorzystał z okazji i wymknął się na zewnątrz.
Ej, dzwoneczek, wracaj tu szybko!
Wracaj! Wracaj już! Cholerny kot. Nie chciał mnie słuchać i wybiegł gdzieś za dom.
Ty amatorze, to dlatego, że koty nikogo nie słuchają. To raczej ludzie słuchają się kotów, a nie na odwrót.
Godzinę później wszyscy domownicy byli już na nogach i przygotowywali się do śniadania. Brat Kasi Krzyś szukał swojego ukochanego kotka Dzwoneczka.
Nie chowaj się! Dzwoneczek! Dzwoneczek, gdzie jesteś? Dzwoneczek, gdzie jesteś? Dzwoneczek, no gdzie jesteś? Dzwoneczek!
Zamknij się już, wkurz mnie. A kotek nie żyje, pogódź się z tym.
Tato, zgubił się dzwoneczek i bardzo się o niego martwię.
Widziałeś kota? Wiesz co, chodź, poszukamy go razem.
Dobrze.
Zobaczymy w tamtym pokoju najpierw.
Bałem się przyznać, że to ja wypuściłem kota. I tak już miałem na pieńku z ojcem Kasi. Gdyby coś się stało sierściuchowi, nie miałbym po co wracać do domu Dąbrowiaków.
A teraz masz po co? No i tak cię nie lubią. I oczywiście nic dziwnego, że nie lubią, bo zmarnowałeś im dżem. A za zmarnowany dżem płaci się krwią i to w sumie w, tutaj w tym odcinku pewnie dosłownie płaci się krwią, no bo to jest na ratunek sto dwanaście.
Kilka godzin później wszyscy zasiedli do obiadu. Kot Krzysia Dzwoneczek nie wrócił do domu i mimo intensywnych poszukiwań nie został odnaleziony. Chłopiec był coraz bardziej zmartwiony.
Nie martw się, znajdzie się na pewno, zobaczysz.
A co jeśli jak poszedł do lasu i zagryzły go lisy i dzikie psy?
Nie, wątpię. Na pewno pobiegł do jakiejś kotki w rui. Prawda, tato?
Słuchajcie, to bardzo dziwne, bo wczoraj zamykałem dom wieczorem, kot spał w kuchni przed piecem, a rano już go nie było.
A może zapomniałeś zamknąć okno?
Nie no, słuchaj, taka zimna pogoda, na pewno na sto procent zamknąłem. Ktoś go po prostu wypuścił, a teraz boi się przyznać do tego.
Oj, może i ojciec Kasi jest słaby w noszeniu słoików z dżemem, ale detektywem jest dobrym.
A czemu pan patrzy na mnie?
No słuchaj, bo ty wstałeś najwcześniej z nas wszystkich.
Tato, jeśli Artur wypuściłby kota, to by się przyznał, tak?
Na pewno nie otwierałeś okien ani drzwi?
Nie, nie otwierałem żadnych okien ani drzwi.
Kłamiesz!
Tato, uspokój się!
Dosyć, że jest kłamcą, to jeszcze tchórzem.
Dobrze, wygrał pan, idę po tego pieprzonego kota. Idę go szukać.
Artur, poczekaj.
Teraz jak go znajdzie, to albo wyjdzie na bohatera, albo się przyzna i wyjdzie tak na zero, nie? A także pamiętajcie, kłamstwo jest zawsze lepsze niż prawda. I to jest prawda uniwersalna, tylko że gdyby to było kłamstwo uniwersalne, to by było lepsze, bo jest lepsze. No a to wszystko nie ma sensu, chcę, chcę być zdrowy.
Tato, dlaczego ty się tak na niego wziąłeś?
Mam do tego swoje powody.
Ale nie znasz go!
Lepiej niż ci się wydaje. Jesteś porządną dziewczyną Zasługujesz na porządnego chłopaka, a nie takie ciepłe kluchy.
Nie, ty nie będziesz wybierał chłopaków.
Nie no, ale panie tato Kasi, serio oceniłeś jego całokształt po tym, jak się zderzyliście na klatce? No i bardzo dobrze, popieram. Kolejna lekcja w tym odcinku. Zawsze oceniamy książki po tym, czy marnują nam dżem.
Minęły ponad dwie godziny, odkąd Artur wyszedł z domu na poszukiwanie zaginionego kota Dzwoneczka. Na zewnątrz zapadł zmrok. Tata Kasi Zygmunt odpoczywał, czytając gazetę. Jego żona wydawała się zaniepokojona długą nieobecnością chłopaka córki.
Słuchaj, Zygmunt, już się ściemnia, on jeszcze nie wrócił. Może byś poszedł go poszukać, co? Znasz ten las jak swoją własną kieszeń. To jest w końcu chłopak naszej córki. Idź go poszukać, co?
Nie, bo to jest jedyny sposób na odkupienie. Jeśli chłopak mojej córki zmarnuje mi dżem, to jedynym sposobem na odkupienie będzie próba lasu.
W tym samym czasie Artur błądził po lesie, szukając kota. Był coraz bardziej zmęczony i zmarznięty.
Dzwoneczek. Ci, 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 ci. Dzwoneczek! Co za głupi kot. Dzwoneczek! Ci, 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 ci. Cholera jasna. Kurde, cały się jestem ufajdany.
Raczej nie przetrwa próby lasu, skoro nawet chodzić po ciemku nie potrafi. I kto woła kota w ten sposób? Ci, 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 ci. Dzwoneczek by z chęcią do niego przyszedł, tylko że on nie rozumie ci, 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 ci.
Przez tego cholernego kota. Dzwoneczek, chodź tu! Ci, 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 ci. Ja pierdzielę. Oh. Gdzie ja jestem w ogóle? Dzwoneczek! Ci, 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 ci. Cholera jasna. No. I jeszcze jedna kreska chociaż.
Nie mogłem złapać cholernego zasięgu. Było mi zimno i chciało mi się pić. Pomyślałem, że całą noc spędzę w lesie. Ale wtedy przypomniało mi się, że mogę zadzwonić na sto dwanaście i nie potrzebuję zasięgu.
No i znowu dowiaduję się czegoś nowego. Ja na przykład nie wiedziałem, że można dodzwonić na sto dwanaście bez zasięgu. No ale faktycznie, bo googlowałem, że tam mają jakąś swoją własną sieć. No także paradoksy bawią i uczą.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełnił operator Grzegorz Piasecki. To on odebrał zgłoszenie.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer dwadzieścia siedem, w czym mogę pomóc?
O, dzięki ci Boże.
Halo?
Dobry wieczór, dobrze mnie pan słyszy?
Głośno i wyraźnie. Jak się pan nazywa i skąd dzwoni?
Artur Góralski. Problem w tym, że nie wiem skąd dzwonię. Zgubiłem się w lesie i nie wiem jak wrócić w ogóle do domu.
Dobrze, ale gdzie znajduje się ten las? W pobliżu jakiejś miejscowości? A może trasy?
Koło domu rodziców mojej dziewczyny. Mieszkają w kolonii Kozłowo.
Kolonia Kozłowo? Czy to miejsce istnieje? I słowo kolonia od razu mi się kojarzy z Gotikiem i moim dzieciństwem. Ale kiedy to było? Moje dzieciństwo jest... Przecież mam dwadzieścia lat. dwadzieścia lat to jest prawie to samo co osiemdziesiąt. Ja już nawet nie pamiętam, kiedy byłem młody, no. A dwadzieścia lat mam już od miesiąca prawie, a miesiąc to prawie tak jak dwadzieścia lat.
Dokładnego adresu nie pamiętam.
Mhm. A jest pan ranny? Potrzebuje pan pomocy medycznej?
Nie, chcę tylko wyjść z tego cholernego lasu.
Sytuacja była bardzo trudna. Mężczyzna zgubił się w lesie i nie sposób było go odnaleźć. Pogoda też nie działała na naszą korzyść. Mogło dojść do szybkiego wyziębienia. Czym prędzej wezwałem więc policję. Policja wie już o problemie, ale proszę spróbować wykorzystać mapę w telefonie. Może ona naprowadzi pana na jakąś dróżkę albo ścieżkę.
Nie ma tu żadnych ścieżek, już sprawdzałem.
A w okolicy może jest jakiś charakterystyczny punkt, e, linie energetyczne albo myśliwska ambona.
Lepiej są drzewa, a czy jest coś bardziej charakterystycznego w lesie niż drzewa? No pomyślcie tylko, każde drzewo jest wyjątkowe, no nie znajdziecie identycznego drzewa. Więc bez problemu dzięki tym pięknym, wielkim roślinkom się odnajdzie jakoś, nie?
Wokoło są tylko drzewa. Jest ciemno i prawie nic nie widzę.
Bez nerwów, panie Arturze. Jeśli nie widzi pan żadnych charakterystycznych punktów, to może widział pan jakiś potok. Słyszy pan szum wody?
Brat mojej dziewczyny wspominał coś o rzece, ale żadnego szumu nie słyszę.
Kiedy nie jesteśmy w stanie określić swojego położenia, a w okolicy nie ma żadnych charakterystycznych punktów, pomocne może być znalezienie potoku albo rzeki. Istnieje duża szansa, że idąc wzdłuż jej brzegu natrafimy na jakieś zabudowania.
Po tym, ile obejrzałem na ratunku, jestem przekonany, że przeżyłbym wszystko. W sensie, wiecie, na przykład zostawiacie mnie gdzieś w lesie, albo rozbijam się gdzieś na pustyni, nie wiem. No i dajecie mi jedynie maczetę albo jakiś nóż i wyjdę z niego w całości, na dodatek z wiewiórką albo jakąś, jakimś dzikiem zabitym. Ale może lepiej zostańmy przy wiewiórce.
O, a widzi pan może jakąś wolną przestrzeń między drzewami?
A jak miałoby mi to pomóc?
Lasy zwykle są podzielone na prostokątne działki. Jeśli zobaczy pan taką pustą przestrzeń między drzewami, proszę iść wzdłuż niej. Wtedy powinien pan znaleźć taki charakterystyczny kamienny słupek z czterema cyframi. To pozwoli leśnikom pana zlokalizować.
Jezu, mówiłem już panu, że jest ciemno i gówno widzę.
Wiecie co, ten Artur Siuralski to faktycznie straszny pajac. Ojciec Kasi ma rację, tamten typ z cudownym wąsem, operator z cudownym wąsem chce go uratować, a ten się jeszcze pruje, no żenada.
Dobrze. Dostałem właśnie informację, że policja jest już w drodze. W międzyczasie postaram się zlokalizować pana telefon. Może pan sprawdzić stan baterii?
siedemdziesiąt cztery.
W porządku, tylko proszę się nie rozłączać.
W pewnym momencie Artur usłyszał niepokojący hałas w zaroślach.
Panie Arturze? Panie Arturze, co tam się dzieje?
Nie wiem, coś słyszałem, jakieś zwierzę jest chyba w krzakach.
Panie Arturze, proszę zachować spokój. Ma pan włączoną latarkę w telefonie?
Tak, mam.
Proszę świecić przed siebie. Zwierzęta nie powinny podchodzić do światła.
Coś w tym jest, bo kiedyś sobie poszedłem w nocy biegać dookoła Pogorii i w nocy lubią sobie tam wychodzić, no czasami dziki na przykład, albo jakieś zajączki inne takie, no ale zajączki to mnie nie obchodziły, ale dziki. No biegłem sobie, patrzę w krzaczki, a tam dzik, a ja biegałem akurat z latarką, poświeciłem mu w ryjec i uciekł. Więc tak się kończy ta mrożąca krew w żyłach historia. Puenta taka, że faktycznie zwierzęta boją się <laughs> latarek.
A co jeśli to jakiś dzik albo wilk? Słyszałem, że w tym lesie są nawet niedźwiedzie.
Mała szansa raczej na to jest, bo w Polsce jest tylko trochę tam ponad sto niedźwiedzi. I to zresztą praktycznie wszystkie są w Bieszczadach, no ale w sumie to nie wiem, gdzie jest ta gmina, znaczy kolonia Kozłowo. Może właśnie w Bieszczadach, nie wiem.
Panie Arturze, dzikie zwierzęta zazwyczaj nie podchodzą do ludzi. Boją się ich zapachu. Niech pan zachowa spokój i czeka na pomoc.
A długo to potrwa?
Namierzyłem już pana telefon i podałem dane policji.
Kiedy w zaroślach znów zaczęły głośno szeleścić liście, Artur wpadł w panikę. Przekonany, że za chwilę zaatakuje go dzikie zwierzę, rzucił się do ucieczki. W ciemnościach mężczyzna nie zauważył leżącego na ziemi pnia drzewa, z którego wystawała ostra gałąź, która przeszyła jego brzuch na wylot.
O k***a, no to grubo, ale mówiłem, że on się nie nadaje na próbę lasu. Ja bym się nigdy nie przestraszył żadnej zwierzyny i nigdy bym się nie wywrócił o nic. No po prostu, no jak się można bać dzikiej zwierzyny? Przecież ja na przykład z taką wiewiórką to bym stoczył bitwę na gołe pięści, na luziku. I wiecie co? I może nawet bym wygrał.
W słuchawce usłyszałem jakiś hałas, a potem jęki bólu. Połączenie nie zostało przerwane, ale straciłem kontakt z dzwoniącym. Halo? Halo, panie Arturze? Panie Arturze, co tam się stało? Zranił się pan?
Pomocy.
Słyszałem jakieś niewyraźne jęki. Byłem coraz bardziej zaniepokojony. Panie Arturze, nie wiem, co się stało, ale pomoc jest już w drodze.
Jest w drodze, ale tak właściwie to w drodze dokąd? Przecież nie byli w stanie ustalić, gdzie on jest. No i to jest bardzo ciężka sytuacja generalnie. Stresuję się trochę.
Nie rozłączę się, jestem cały czas na linii.
Kilka minut później leżącego Artura zlokalizował tata Kasi, Zygmunt. Szybko zorientował się, że stan chłopaka wymaga pomocy medycznej.
Matko Przenajświętsza! Chłopcze! Co się stało?
Nie mogłem porozmawiać z panem Arturem, ale w słuchawce usłyszałem głos innego mężczyzny. Czym prędzej nawiązałem kontakt. Halo? Halo, słyszy mnie pan? Jeśli tak, to proszę wziąć telefon.
Halo, z kim rozmawiam?
Ty, on wygląda jak Makłowicz. Czemu dopiero teraz to zauważyłem, że on wygląda jak Makłowicz?
Jestem operatorem numeru sto dwanaście. Pan Artur do mnie zadzwonił, bo zgubił się w lesie. Co tam się dzieje? Gdzie jest pan Artur?
Miał wypadek, chyba nie żyje.
Uwielbiam to, że od razu uznał go za martwego, zanim w ogóle sprawdził, czy oddycha. Już sobie pomyślał pewnie, no, tak dobrze.
Dobrze, proszę natychmiast sprawdzić, czy poszkodowany oddycha. Niech pan zbliży policzek do jego ust.
Oddycha!
Dobrze. Proszę powiedzieć, jak to wszystko wygląda? Gdzie wbiła się gałąź?
W brzuch, poniżej żołądka, wystaje na plecach.
Proszę nie ruszać poszkodowanego. Wzywam straż pożarną. Tę gałąź trzeba będzie przeciąć specjalistycznym sprzętem.
Dobrze, ale co ja mam zrobić?
To, co robisz najlepiej, jakąś kaszankę, wina się napij, pochwal pieska, że wcina koperek, będzie zdrowy piesek, tak patrz jak wcina koperek. No i inne takie makłowiczowe rzeczy, nie?
Proszę dopilnować, żeby poszkodowany nie wykonywał żadnych ruchów. Ma pan czym zatamować krwawienie?
Nie mam.
No dobrze, a co ma pan na sobie?
Kurtka, szalik, czapka, sweter.
Proszę zdjąć i kurtkę, i szalik, a następnie delikatnie tamować krwawienie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Troszeczkę nad raną.
Zygmunt już wykonał polecenie operatora, kiedy Artur odzyskał świadomość. Chłopak był zdezorientowany, prawdopodobnie był w szoku.
Nie ruszaj się, miałeś wypadek, karetka już jest w drodze. Tylko się nie ruszaj, leż spokojnie.
Halo? Halo, co tam się dzieje?
Przebudził się, ale jest skołowany.
Niech pan go uspokoi i cały czas do niego mówi. Nie może się zdenerwować.
Ale czym tu się denerwować? O, gałązka przeszy, przeszyła brzuch, no straszne. Ja bym taką błahostką nikomu głowy nie zawracał.
Czy ja umieram?
Nie, nie ruszaj się tylko. Wszystko będzie w porządku, będziesz żył.
To ja wypuściłem kota, przepraszam.
Nie no, teraz to faktycznie to jest najważniejsze. Uznał, że przed śmiercią się wyspowiada, ale co to da? No i tak pójdziesz do piekła, bo kotka zgubiłeś.
Pieprzyć tego kota.
Nie chcę umierać, Boże. A. A.
Leż spokojnie. Nie ruszaj się.
A. A.
Szamoczący się w szoku Artur złamał gałąź, która przebiła jego ciało.
Wyciągnął patyk, Matko Boska, ile...
O k***a, czy go do reszty po... No dlaczego on to zrobił? Ja bym się chyba bał samodzielnie wyciągać rzeczy, które przeszyły mi brzuch.
Niech pan przyłoży kurtkę do brzucha i cały czas tamuje krwawienie. Proszę nie przestawać, aż przyjedzie pogotowie.
Ręce weź. Przyciśnij. Nie ruszaj się, wszystko będzie dobrze. Spokojnie, nie ruszaj się.
Niestety poszkodowanego nie udało się uspokoić. Wpadł w panikę i szał i wyrwał sobie z brzucha gałąź. W wyniku wykrwawienia mogło dojść do wstrząsu hipowolemicznego.
Hipowolemicznego? Damn!
Mądre słowo! Użyję tego słowa wśród kolegów i zaimponuję im wiedzą. Tylko że krok pierwszy, znajdź kolegów. Potem to już będzie łatwo.
Byłem cały czas w kontakcie z ratownikami, licząc na to, że pomoc nie przyjdzie za późno.
Kilka minut później, kierowani wskazówkami operatora sto dwanaście, na miejsce wypadku dotarli ratownicy medyczni. Drogę przez las oświetlali im strażacy.
Boże, on się zaraz wykrwawi!
Ratownicy medyczni natychmiast przystąpili do udzielania pomocy poszkodowanemu. Najpierw przeprowadzili szybkie badanie, jednak stan chłopaka wskazywał, że przede wszystkim należy ograniczyć krwawienie. Uraz był śmiertelnie niebezpieczny. Po ustabilizowaniu funkcji życiowych przygotowali Artura do transportu. Musiał jak najszybciej trafić do szpitala.
Nie no, co ty, najszybciej? Mi się wydaje, że powinien jeszcze po drodze wstąpić do McDonalda albo na stację po hot doga. Dlaczego jakiś typ z gałęzią w brzuchu ma im zepsuć zabawę całą z podróży?
Kiedy dotarliśmy do poszkodowanego, mężczyzna był w bardzo ciężkim stanie. Gałąź przebiła jego brzuch na wylot. Stracił wiele krwi. Musieliśmy zabezpieczyć krwawiącą ranę. Dobra, przygotowujemy do transportu płyny i E K G robimy w karetce.
Podpięty kardiomonitor na bieżąco monitorował pracę serca. Gdyby się zatrzymało, musieliby rozpocząć reanimację.
Raz, trzy. Poszkodowany miał bardzo głęboką ranę kłutą brzucha. Niestety przed przyjazdem strażaków próbował sam się uwolnić i wyciągnął gałąź z rany, czym niestety powiększył urazy wewnętrzne. Robiliśmy co mogliśmy, aby utrzymać go przy życiu aż do przyjazdu na S O R.
Ale się nie udało. Nie no, mordeczki, to naprawdę może być ten odcinek, kiedy ktoś umiera. Pewnie nie jest, ale jest jakaś tam szansa.
Na oddział przywieziono dwudziestoczteroletniego mężczyznę w bardzo ciężkim stanie.
Dobra, jak ona się nim zajęła, to na sto procent już nie żyje. Jedyne, kto mógłby go uratować, to ten nasz doktorek z tymi świetnymi brwiami.
W wyniku nieszczęśliwego wypadku gałąź przeszyła jego brzuch na wylot. Badania obrazowe wykazały, że uszkodzeniu uległa tętnica krezkowa górna oraz dwunastnica. Pacjent został poddany bardzo skomplikowanej operacji, w trakcie której przetoczyliśmy cztery jednostki krwi. Został wprowadzony w stan śpiączki farmakologicznej. Następne godziny miały zadecydować o tym, czy pacjent przeżyje.
O, czyli faktycznie może umrzeć. W sensie to by było straszne, wiadomo, ale tego jeszcze w paradoksach nie było. Ale był ojciec w szambie, a to, to chyba gorsze.
Artur przeżył wypadek, a po roku wrócił do pełnej sprawności. Kasia przez okres rehabilitacji mocno wspierała swojego chłopaka. Ich związek kwitł, para zdecydowała się zamieszkać razem.
Przeżyłem horror nie do opisania. Nie wiedziałem, czy gorszy był ból, czy strach, że to już koniec. Na szczęście dzięki lekarzom wyszedłem z tego cało. Byłem wdzięczny Kasi, że mnie cały czas wspierała, ale to wobec jej ojca miałem dług. To on mnie znalazł i wezwał pomoc.
Tego dnia przyjechali w odwiedziny do rodziców Kasi. Artur zamierzał podjąć ważną życiową decyzję.
Mm. Chciałem coś powiedzieć, ale niech pan się nie denerwuje, dobra?
I teraz wyjmuje pierścionek z dziury w brzuchu i oświadcza się Kasi. To by było najpiękniejsze na świecie. Szczerze, ja bym się w tym momencie popłakał ze wzruszenia.
No to powiedz to w końcu do cholery!
Byłoby mi łatwiej, jakby pan nie miał broni przy sobie. Chciałem prosić o rękę Kasi. Chciałem się oświadczyć.
Witaj w rodzinie, chłopie.
Cieszyłam się, że tata w końcu zaakceptował Artura. Ten wypadek, szczęście w nieszczęściu, zbliżył ich do siebie.
No i tyle, jak ojciec mojej przyszłej kobiety nie będzie mnie lubił, to wiem, co robić. Biorę patyk przez brzuch, no i potem on mnie uratuje, no i już mnie lubi. Bardzo fajny odcinek, troszkę tak grubo było, no ale wszystko dobrze się skończyło, nikt nie umarł. Znowu. <laughs> No ale co, ja się z wami już pożegnam, powiem wam szczerze, gardło mnie boli, mam katar i ogólnie jest niefajnie. No, ale jakoś się udało nagrać, dwa odcinki już pod rząd. Trzeci będzie później nagrywany. I ja mam nadzieję, że macie miły dzionek, że mieliście miły dzionek i że będziecie mieli jeszcze milszy dzionek i w ogóle, że ten tydzień, ten miesiąc, ten rok, całe wasze życie będzie najcudowniejsze na świecie. I Eluwina.